Błagam, powiedzcie mi, że nie jestem sama i też czasami macie tak, że macie jakąś youtuberkę albo jakiś konkretny film na YouTubie, który nie wiecie dlaczego tak wam się podoba i tak dobrze wam się ogląda, że możecie go oglądać w kółko i oglądanie go sprawia wam przyjemność. Niektórzy mają tak z filmami A S M R, które były popularne pół roku czy rok temu. Powiem wam, że na mnie A S M R totalnie nie działa, natomiast coś, co wywołuje u mnie właśnie takie przyjemne uczucie, jak dla niektórych jest A S M R, to są techniki i sposób malowania się przez niektóre osoby. A konkretniej przez Jessicę Mercedes w jej filmie o makijażu sprzed, uwaga, pięciu lat. Szczerze mówiąc, nie mam zielonego pojęcia, co jest takiego w tym filmie, że tak uwielbiam go oglądać i czasami o nim zapominam i go nie oglądam przez dłuższy czas, ale jak mi się już o nim przypomni, to potrafię go oglądać codziennie i po prostu nie wiem, czy sposób, w jaki tam Jessica się dotyka tym pędzlem po twarzy, czy nie wiem, o co chodzi w tym filmie, że ja go po prostu lubię oglądać i jak go oglądam, to mam takie, wiecie, przyjemne uczucie w środku. Uznacie mnie zaraz za jakąś wariatkę, ale tak naprawdę jest. I dziś postanowiłam, że sobie na podstawie tego właśnie mojego ulubionego filmiku ten makijaż odtworzymy. Myślę, że może być to dosyć ciekawe, ponieważ tak jak Wam wspomniałam, ten film ma pięć lat. Weźmy pod uwagę też to, że pięć lat temu nie było takiej dostępności do wiedzy o makijażu, gdyż po prostu tą wiedzę jeszcze wszystkie nabywałyśmy, nie było tylu odkrytych technik i formuł nowych kosmetyków. Kiedyś ta formulacja kosmetyków była inna, techniki były inne, chociaż myślę, że pięć lat temu już gdzieś tam taki uniwersalizm makijażowy się kształtował, ale mimo to tamten film miał, z tego co pamiętam, kiedyś bardzo dużo negatywnych opinii i łapek w dół, dlatego zarówno komentarze, jak i łapki są pod tym filmem wyłączone. Jeszcze tutaj tylko dodam na początku od siebie, że ja absolutnie uwielbiam twórczość Jessiki, jej poczucie estetyki i uwielbiam ją obserwować pod kątem i kulinarnym, i takiego lifestyle'u, i oczywiście mody. No i pod względem kosmetycznym ten film jest po prostu moim ulubionym wyjątkiem, także e, absolutnie ten film nie jest tutaj w żaden sposób e, ani atakujący, ani negatywny w stosunku do Jessiki, no bo ten film ma po prostu lata i chciałabym po prostu sprawdzić te techniki z tego mojego ulubionego filmu na mojej twarzy.
Najpierw nakładam na twarz mój podkład Yves Saint Laurent, ten czarny z numerem B trzydzieści.
Od razu Was muszę na początku uprzedzić, że Jessica oczywiście używa wielu luksusowych kosmetyków, ja ich wszystkich <laughs> nie posiadam, ale bardziej się skupiałam jakby na przeznaczeniu produktu i na typie produktu niż na firmie, ale akurat podkład Yves Saint Laurent mam i Jessica nakłada go dość sporo i nakłada go palcami. Ogólnie nakładanie podkładu palcami jest techniką, do której ja wróciłam dzięki Maxineczce, ponieważ nakładając niewielką ilość podkładu właśnie w ten sposób można bardzo fajnie sprawić, żeby on wyglądał lepiej, ale Tutaj troszeczkę tego podkładu jest dużo i Jessica go nakłada również tutaj na okolice oczu, pod i na oczy, a akurat ja tego za bardzo fanką nie jestem, potem Wam powiem dlaczego. Także ja tej techniki nakładania podkładu czasami używam, ale jednak w połączeniu i tak finalnie z gąbką, ponieważ jak mam tylko tak nałożony podkład palcami, to nie dość, że to jest takie nieprzyjemne uczucie na rękach, to ja czuję, że ten podkład jest taki mokry i niewpracowany w skórę, nawet jak go wklepię, to i tak, wiecie, to nie jest takie uczucie jak po y, gąbce, no ale dobra, kusi mnie, żeby po nią sięgnąć, ale trzymamy się tutorialu.
Następnie tuszuję moje resztki rzęs.
Właśnie w tym momencie filmu zaczynają się takie dziwne i troszeczkę nieuzasadnione zawirowania, jeżeli chodzi o kolejność i pewne techniki w makijażu, ale dobra. Kolejny krok to jest wytuszowanie rzęs. Raczej tuszowanie rzęs zostawiamy na koniec, bo nie dość, że będziemy jeszcze y, obsypywać twarz różnymi pudrowymi kosmetykami, to same oczy także. Dodatkowo ten podkład mamy, słuchajcie, nigdzie nie utrwalony, a on jest i na oczach, i pod oczami, więc zaraz zacznie to wszystko wchodzić w zmarszczki. Mi również tutaj, więc no malowanie rzęs w tym momencie jest, no nie powiem, ciekawe. I ja się po prostu boję, że przez to potem całe te rzęsy będą obsypane we wszystkich pudrach, które będziemy nakładać na twarz, no ale dobra, niech będzie. Kolejny krok to jest taki rozświetlacz w kredce. Ja tutaj mam taką kredkę Highbrow z Benefitu i Jessica tutaj właśnie poleca takim rozświetlaczem w kredce rozświetlić sobie wewnętrzne kąciki. Powiem Wam, że nigdy takiej kredki y, przeznaczonej do rozświetlania łuku brwiowego nie używałam w formie rozświetlacza tutaj y, do oczu, ale naprawdę spoko to wygląda. Przechodzimy do oczu i przechodzimy do cieni i słuchajcie, tutaj właśnie pojawia się ta kolizja, o której mówiłam, czyli jak mamy pomalowane rzęsy, to teraz te cienie trzeba bardzo ostrożnie nakładać, żeby sobie tych rzęs już pomalowanych nie opruszyć żadnym cieniem. Y, dodatkowo nakładamy to na podkład, który ustanowił nas bazę, co też jest takie.
Oczy rozświetlam również cieniem od Marca Jacobsa numerem sto dwa Style Icon.
Też będę używać takiego dosyć płaskiego, ale puchatego pędzelka, który, słuchajcie, jest w ogóle moim pierwszym pędzlem, który sobie zostawiłam na pamiątkę, on ma chyba z siedem lat. I będę używać palety yy, Vanessy. Używam tutaj sobie yy, cienia Holly, czyli też takiego błyszczącego szampańskiego i nakładam go na całą powiekę. Nie wiem, czy jestem już gotowa na red carpet, ale podoba mi się jak na razie.
Lubię, kiedy oczy się błyszczą, więc nakładam jeszcze na swoje powieki perłowy cień. Mój ulubiony ostatnio to Giorgio Armani Eyes to Kill.
Dobra, widzę, że ten cień to jest chyba jakiś cień kremowy, co prawda ja mam tutaj taką <laughs> biedną wersję, czyli taki cień też kremowy w płynie z Wibo.
Oko wykańczam moimi ulubionymi czekoladowymi cieniami. Jest to numer trzydzieści sześć od Chanel.
No u mnie będzie to numer Amaranth i Cocoa.
Palety Miyo Beautyvtricks. <laughs> Ja bardzo nie lubię mieć niepodkreślonej dolnej powieki, ponieważ uważam, że to bardzo podkreśla oko, no ale dziś nie liczy się to, co ja lubię, tylko to, co lubiano pięć lat temu. W końcu przechodzimy do korektora. Jessica ma Armaniego, ja mam Benefit i nakłada go bardzo, bardzo dużo, co też jest, słuchajcie, totalnie jakby sprzeczne z tym, co ja na co dzień robię z korektorem i też go nakłada tak bardzo, takie słoneczko. Jest to bardzo sprzeczne z tym, co ja na co dzień robię z korektorem, ponieważ ogólnie im mniej korektora, tym lepiej. Lepiej użyć mocniej kryjącego korektora, ale właśnie w mniejszej ilości, bo potem po przypudrowaniu specjalnym pudrem pod oczy on nie wchodzi w zmarszczki. W takiej wersji już dawno nie nakładałam tyle korektora pod oczy, ale wiem, że kiedyś była na to moda i ja też to robiłam. Dobra, brwi w tym filmie to, słuchajcie, jest dla mnie jedna z największych zagadek, ponieważ najpierw używamy żelu do brwi. I na początku sobie pomyślałam, co w ogóle to nie jest logiczne, ale w sumie z drugiej strony w dzisiejszych czasach, kiedy bardzo popularne jest robienie brwi na mydło, przeanalizujmy sobie, jak to się robi. Najpierw właśnie utrwala się te włoski i układa się ich kształt, a potem gdzieś tam cieniem się Yy, układa, uzupełnia te włoski. I w sumie tutaj ta technika, którą stosuje Jessica, gdzieś myślę, że w tym odwzorowaniu można znaleźć, ponieważ ona najpierw takim żelem, też z Benefitu, też mam taki, yy, sobie te włoski układa, więc ja też to zrobię. A następnie Jessica używa cienia do brwi. Ja nie jestem w ogóle totalnie zwolenniczką cieni do brwi. Jedyna forma cieni na brwiach, jaką mogę przeżyć, to mój sposób na robienie brwi na co dzień, czyli najpierw obrysowanie brwi pomadą, potem uzupełnienie ich takim cieniem w takim aplikatorze z Benefitu, a potem yy, utrwalenie żelem i właśnie taka forma cienia do brwi to jest jedyne, co posiadam, więc tak zrobię. Już jakby przemilczmy tutaj, nie będę próbować naśladować tego, jak Jessica zrobiła te brwi z tymi takimi śmiesznymi początkami, bo kiedyś po prostu też była na to moda i wszystkie tak nosiłyśmy, nie mówcie, że nie. Ale wiecie, my się tu bardziej skupiamy na technice, także teraz będę wypełniać te brwi. No słuchajcie, brwi moich marzeń to to nie są. Ja jestem fanką bardzo precyzyjnych, uniesionych yy, brwi, bardzo takich ostrych. Yy, no i ja po prostu takimi produktami pudrowymi nie potrafię tego uzyskać. Wiem, że dużo osób lubi cienie do brwi, ale ja jakoś totalnie siebie w tym nie widzę. Ale teraz nareszcie sobie te brwi będziemy czyścić korektorem, czym może je trochę uratuje, chociaż jakby sama brew w środku taka pudrowa mi się też nie, nie bardzo podoba. Ale fajnie i ten krok akurat uważam, że jest fajnie przemyślany, ponieważ tutaj jeszcze nic nie mamy tak naprawdę dookoła przypudrowane, te cienie są niżej, tutaj była też tylko ta e, kredka, więc tutaj to wszystko jest mokre e, i nie mamy tutaj właśnie kolizji tego, że właśnie zawsze powinniśmy nakładać najpierw mokry produkt, potem suchy, nie na odwrót i tutaj faktycznie ten korektor Dzięki temu można fajnie wtopić. I tutaj, słuchajcie, leci kolejny korektor, ko- korektor w pędzelku i słuchajcie, ja mam luksusowy Yves Saint Laurent. I znów nakładamy go pod oczy. No nie wiem, czy podkład, jeden korektor i teraz drugi korektor. Nie wiem, czy moja twarz to przeżyje. I tu jest coś bardzo dziwnego, czego totalnie nie rozumiem i nie mogę w tym znaleźć zastosowania. Mianowicie użycie tego rozświetlającego korektora tutaj yy, na żuchwę, yy, co ogólnie jakby rozjaśnienie w tym miejscu ma sens, ale trochę nie w tym momencie. Rozjaśnienie w tym miejscu ma sens, jeżeli to robimy po bronzerze i służy tu to odcięciu bronzera, kiedy ten bronzer pojedzie nam za nisko, aby lepiej podnieść policzek i uwydatnić to odcięcie. No i właśnie przy tej trzeciej warstwie zaczyna się to, czego się obawiałam, czyli pod oczami, gdzie jest już podkład i teraz drugi korektor, robi się już bardzo, bardzo ciężko.
No i zaczynamy konturowanie.
Takim dużym, puchatym pędzlem i słuchajcie, tylko jednym pudrem. Ja jestem fanką używania trzech lub nawet czterech pudrów do jednego makijażu. Używam innego pudru pod oczy, innego na środek twarzy, innego na boki twarzy. No ale tutaj jest jeden, więc wybrałam coś takiego pośrodku, czyli puder z Revolution, który nie jest ani taki jakiś super matowy, ani suchy, ani ciężki, więc mam nadzieję, że zarówno moja okolica pod oczami, jak i reszta twarzy nie będzie po nim płakać. I ogólnie słuchajcie, Jessica w tym filmie konturuje twarz bardzo tak szybko i bardzo dużo tutaj rozciera, gdzie ja raczej na tym etapie, kiedy nakładamy pierwszy puder na mokry podkład, to po prostu bardzo łatwo tą mokrą warstwę możemy sobie zdjąć, ten podkład gdzieś przesunąć, odsłonić jakieś niedoskonałości, porobić smugi i tak dalej. I w ten sposób, nie wiem czy to widzicie, ale właśnie takimi zamaszystymi, nieprzemyślanymi ruchami pudru sobie starłam tutaj podkład z nosa z jakiejś niedoskonałości, którą chciałabym mieć zakrytą. No ale niestety przez ten puder już zakrytej nie będę miała. No i pod oczami ta okolica też nie jest jakoś super utrwalona, bo takim wielkim pędzlem po prostu nie da się tu dobrze dojechać. Jak tutaj twarz jest taka, wiecie, e, w miarę utrwalona, tak tutaj pod oczami jest po prostu nadal mokro i ten korektor mam strasznie zebrany w zmarszczkach, czego no niestety po prostu nie da się takim wielkim pędzlem utrwalić. Moja ulubiona i chyba najbardziej <laughs> niezrozumiana część tego filmu, czyli konturowanie. Ja sobie wzięłam taki mniejszy pędzel, ponieważ Jessica taki większy i tak tutaj ściska, a ja raczej staram się moich pędzli w tym miejscu nie ściskać i nie od, odkształcać. I bierzemy bronzer i będziemy go aplikować w sposób, który ja też praktykowałam, kiedy zaczynałam swoją przygodę z brązowieniem i konturowaniem twarzy i niestety no, nie jest to dobre, ponieważ daje nam e, przeciwny efekt. Ja w e, chwili obecnej, kiedy konturuję twarz, znajduję tutaj swoją kość policzkową, czy też jarzmową i nie nakładam bronzera, jak nas kiedyś wszystkie uczono pod, tylko na kość. Dzięki czemu ta kość się wyciąga i właśnie przesuwa się to załamanie, wyciągając i odmładzając twarz. No ale kiedyś wszystkie właśnie konturowałyśmy tak, że robiłyśmy dzióbek I jechałyśmy tutaj bardzo nisko i prawie do samych ust. No i też w momencie, w którym mamy tak średnio, szczerze mówiąc, przypudrowaną twarz, robienie takich grubych linii prawie do ust, yy, no nie jest zbyt dobrym pomysłem, bo nie dość, że nam to twarz opuszcza, to słuchajcie, rozblendowanie tego później może być dość problematyczne albo po prostu trwać długo.
Oraz na całą swoją żuchwę.
Ja szczerze mówiąc tego nie lubię robić, ponieważ według mnie nałożenie bronzera na całą żuchwę, jasne, sprawia, że ten kontur całej twarzy jest taki pełny, natomiast nałożenie sobie tutaj y, tego bronzera na żuchwę często może sprawić, że nasz podkład będzie wyglądał, jakby był za, ciem- za ciemny i będzie nam się to bardzo odcinać z szyją, więc ja jeżeli w tej okolicy nakładam bronzer, to tylko tutaj na same boki. Kolejne dziwne połączenie. Rozświetlacz, ja użyję tutaj mgły pudrowej z Paese i pędzel Duo Fiber. Pędzel, który się używa, słuchajcie, do podkładu. Ja takich pędzli nie używam w ogóle, tego nie wiem, czy używam chociaż raz, no ale dobra, więc to będzie jego debiut. Bierzemy taki rozświetlacz, puder rozświetlający i nakładamy go pod oczy. Znowu, to by było spoko ogólnie, gdyby to zrobić takim mniejszym pędzlem, a takim dużym pędzlem, to ten rozświetlacz nakłada nam się również tutaj na te pory koło nosa i bardzo je podkreśla.
A teraz rozmazujemy wszystko takim dużym, grubym pędzlem, abyśmy nie miały żadnych zacieków. To robimy bardzo, bardzo długo.
No słuchajcie, no kontur jest może trochę bardzo za nisko i bardzo mi tak obniża i postarza twarz. No ale już mnie ręka boli. No i z tej strony dobra, jest ok, ale słuchajcie, z tej strony ten bronzer przykleił mi się już tak mocno, że zaraz sobie odkształcę i zniszczę pędzel, a za nic nie mogę tej krechy <laughs> rozetrzeć pomocy. Konturowanie za nami, teraz brązowienie. Używam więc takiego ciepłego bronzera, który, z którym trzeba po prostu uważać i być bardzo, bardzo ostrożnym. Mi na szczęście takie ciepłe bronzery w miarę nałożone w rozsądnej ilości pasują, ale jeżeli dopiero zaczynacie swoją przygodę z makijażem, to radzę Wam uważać z takimi ciepłymi brązami, bo no u mnie po prostu one wyglądają jak opalenizna, ale u niestety większości osób po takiej, wiecie, tradycyjnej polskiej karnacji to będzie wyglądać jak pomarańcza. Ja sobie to pomieszam z tym bronzerem, może jeszcze trochę lepiej go rozetrę. <laughs> Ja już nie mam siły, już mnie ręka, słuchajcie, boli.
Tym razem nakładam rozświetlacz od Inglota. Teraz na policzki nakładamy róż. Jak nakładać róż? Wystarczy się właśnie tak sztucznie uśmiechnąć i nałożyć na policzki róż. Potem nad, nad ten róż nakładamy rozświetlacz, więc jest tego wiele warstw, ale tak musi być.
Oj, dobra, ostrzegam, że tym różem mogę wszystko zepsuć, bo nie dość, że mi w takich cukierkowych kolorach jest tak średnio, to jeszcze takim płaskim pędzlem. Ja w ogóle takich pędzli używam do nakładania maseczek na twarz, ale dobra, mniejsza. I słuchajcie, tu jest ogromny mit. Różu nie nakładamy w ten sposób, czyli nie uśmiechamy się Nie nakładamy różu, bo właśnie w ten, w tym sposób znów sobie opuszczamy te policzki i sobie postarzamy twarz, bo zobaczcie, jak się uśmiechnę i nałożę ryż, róż w tym miejscu, jak się przestanę uśmiechać, to ten policzek znów idzie w dół, więc lepiej nakładać ten róż na takiej normalnej, neutralnej mimice twarzy. No ale dziś nakładamy w ten sposób. Jezu, jak ja nie znoszę takiego koloru różu u siebie, zaczynam wyglądać jak po prostu Solara.
Jak pomalować usta? Konturówką, która em, jest zbliżonego koloru do koloru naszych ust. Musicie domalować sobie z dwa milimetry ponad usta, dwa milimetry pod te usta. Wiele makijażystek radzi nałożyć pomadkę. E, ja takowej nie znalazłam.
No, powiem wam, że spoko. Ja konturówkę na całe usta kiedyś bardzo lubiłam nakładać, ale po prostu potem przestałam, bo zauważyłam, że mi to wysusza usta i jednak ja jestem zwolenniczką tego, że konturówka jest od konturu, a pomadka czy tam błyszczyk jest od wypełnienia. Ale spoko, użyję konturówki z Banana Beauty w kolorze Coffee, please. No i słuchajcie, tak prezentuje się mój makijaż. Powiem wam, że jestem zaskoczona. Jak wiele rzeczy, które z pozoru wydawały mi się faktycznie, mimo że przyjemne do oglądania, to złe w kwestii technik makijażu, jak wiele z nich mi się spodobało. Na pewno to konturowanie zrobiłabym tak o wiele wyżej, żeby tą twarz bardziej e, wyciągnąć, ale spodobało mi się mieszanie chłodnego bronzera do konturowania e, z ciepłym bronzerem do brązowienia i na pewno będę to robić. No róż zdecydowanie nie jest mój. Pudrowanie i traktowanie tej okolicy pod oczami totalnie nie moja bajka. Brwi też nie. Ale i taki dzienny makijaż oczu mi się podoba i faktycznie gdzieś tutaj ten rozświetlający puder, może nałożony jakimś mniejszym, precyzyjnym pędzlem, myślę, że da taki fajny właśnie rozświetlony efekt. No jak patrzę na siebie w lustrze, to słuchajcie, no nie wygląda to za pięknie. Brakuje mi też dolnej powieki, co bardzo według mnie to oko zmniejsza i odbiera wyjątkowości temu makijażu, ale naprawdę jeżeli chodzi o konturowanie, to myślałam, że tutaj będzie gorzej i już pomijając ten średnio dopasowany do mnie kolor różu, to naprawdę to konturowanie według mnie wygląda w porządku. No i powiem wam, że jak na taki makijaż pięć lat temu, jak ja sobie też przypomnę moje początki z makijażem, to chciałabym tak wyglądać pięć lat temu. Naprawdę. Pomijając po prostu moją niewyjaśnioną miłość do oglądania tego filmu. Także co? Słuchajcie, to by było na tyle. Powiem, że bardzo ciekawy eksperyment. Zostawię wam oczywiście wszystkie nazwy kosmetyków, które użyłam i link do oryginału tego filmu i do Jessiki w komentarzu, także dajcie znać, jak wam się podoba, yy, może nie ten makijaż, ale jak wam się podobał ten film, czy chcecie więcej jakichś takich testów, odtworzeń makijażu, jeżeli tak, to jakich. Serdecznie zapraszam was jeszcze na mojego Instagrama. Oczywiście. I zapraszam do subskrybowania mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. A ja się już z wami żegnam. Serdecznie dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę i komentarz, będzie mi bardzo miło. I do usłyszenia już niedługo w kolejnym filmie. Buziaki. Pa, pa!